Cześć, witajcie, ja jestem Chudy, a to jest GTA 3, odcinek 10, jeśli się nie mylę. Więc od razu może przejdźmy do misji, a zaczniemy dzisiaj może nie od wyścigu. Powiem wam, że nie mam dzisiaj ochoty na wyścig wcale, więc zacznijmy może od misji A. Mam tu jakiś pojazd? Chyba nie bardzo, więc dobra, udajmy się na ulicę zdobyć jakiś środek transportu. W sumie jak tam byłem, to mi się wydawało, że noc jest. No dobra. Ciemno tam. Dobra, dawaj samochód, dawaj. No, jest czerwone. Czyli ten oto pojazd jest już mój. No i goni mnie policja. No dobra. Uciekajmy w stronę A oczywiście. Mam nadzieję, że do tego czasu mi odpuszczą. Oby. A i to radio wyłączę, zapomniałem całkowicie o tym. No i dobra, już chyba w sumie mi odpuścili prawie. Zaraz ta gwiazdka powinna zniknąć. No, a właśnie, już miałem mówić, że chyba bliżej mamy do K, ale jednak się pomyliłem. I już jesteśmy na miejscu. I co tym razem nas tutaj czeka? Zobaczmy.
It's my handsome handyman. Maria's all tied up at the moment, but I'll tell her you called.
Who's that, Asuka? You know, I know I've been a naughty girl, but I really need to pee, okay?
It's time you met our man inside the LPD. Here's a payment for the last little job he did for us. He is understandably cautious. Get to the payphone in Torrington as quick as you can and await his instructions.
Okej, mamy odnaleźć budkę telefoniczną i czekać na instrukcję. Oczywiście tego samochodu już nie biorę, biorę lepszy. I jedziemy tam, gdzie się udać mamy. Wyłącz radio. No. Dobra. I okej. Misja miała tytuł Wypłata dla Reja, czy coś w tym stylu. Czyli pewnie będziemy musieli zdobyć jakieś pieniądze albo... No, od dłużników myślę, coś w tym stylu. Czyli pewnie czeka nas strzelanina, jak żeby inaczej. Wątpię, żeby to szło jakoś zrobić po cichu. No i cóż, nie zmieściłem się, ale na szczęście nic mnie nie goni, policja mnie nie goni. Aj no, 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 no. Wow, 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 co się dzieje, co się dzieje? Daleko jeszcze? No dobra, teraz już mnie policja goni. A ja akurat jestem na miejscu. Aj, no nie fajnie. Bo pewnie nie będę mógł nic zrobić, póki mnie policja goni, tak? Czy będę? Nie wiem, najpierw muszę się pozbyć tego samochodu stąd. I dobra, teraz powinno być wszystko już w porządku. Tak jest.
Serio? Będziemy tak jeździć od telefonu do telefonu. Nie podoba mi się to. Mam nadzieję, że przy kolejnej budce nie wyślą nas do innej. Znowu policja nas goni. Się dzisiaj na mnie uwzięli, ale na szczęście tylko jedna gwiazdka, której się bardzo szybko ucieka. Pięknie, idealna jazda i teraz będzie wypadek w drzewo. Albo i nie, wow, to też było bardzo piękne, no i jesteśmy na miejscu. Na jakimś podziemnym parkingu i mój samochód się pali. Myślę, że ta budka jest nad nami. Albo i nie. No dobra, to już jesteśmy tutaj. I ona będzie... Nie ma jej. No to teraz to mam problem. Da się tu jakoś wejść na górę? Tak, da się raczej. A dobra, czyli jednak miałem rację, że to będzie nad nami, bo tutaj jest droga, na którą wchodzi się tamtędy, a nie mam pojazdu. No a więc się przejdziemy kawałek, a myślę, że mój transport zaraz tu podjedzie, albo i nie. No dobra, to cięcie, widzimy się za chwilę. No i dobra, mam pojazd i tutaj już chyba wjedziemy na górę, mi się wydaje. Tak? Czy nie tak? W ogóle to gdzie to było? To chyba to było, nie? Tak mi się wydaje, no dobra. Niech będzie, że to to. Ale ci ludzie jeżdżą, nie? W ogóle nie potrafią jeździć, tylko wjeżdżają ciągle we mnie, no. Ha, na szczęście nie ja uderzyłem w policję, tylko on. Czemu coś? To jest na czas! To jest na czas! O fuck. Cięcie. Ale fail na samym początku. No dobra, nie wiem czemu w ogóle nie zauważyłem, że to jest na czas. Aj, ślepy, chudy, ślepy. No ale dobra, już jesteśmy na drodze do drugiej budki. No, fuck. I chyba znowu tam nie dojedziemy. Dawać mi jakiś pojazd, zanim zginę, zanim zginę. Dobra, może być i to. Już myślałem, że wszystko będzie dobrze. Wznowiłem nagrywanie, a tutaj znowu leżę. No dobra. Teraz już chyba będzie dobrze, jest budka, już widzę tutaj tą strzałeczkę. Jesteśmy na miejscu. I teraz pytanie, czy musimy jechać jeszcze gdzieś dalej? Zobaczymy. Tak jest, oczywiście. Jak żeby inaczej, jedziemy gdzie indziej jeszcze. No, przepuść, co za ludzie.
Ech, za dużo tych ludzi. No dobra. Za często powtarzam słowo no dobra. <laughs> Ale okej. To jest prawie to samo i też to często powtarzam. No dobra. <laughs> Nie, więc jedźmy do trzeciej budki. Tam jeszcze nas nie było. Została nam minuta i czy to będzie ostatnia budka, czy przedostatnia? No mam nadzieję, że one się już kończą, bo ja naprawdę mam niewiele czasu, a moje umiejętności jazdy są kiepskie, dlatego przemieszczenie się z jednej budki do drugiej zajmuje mi trochę czasu. I? Jesteśmy na miejscu? Czy ona jest gdzieś tutaj? Jest. Oto i ona. Nie! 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 30 sekund. Dobra, musiałem zrobić małe cięcie, bo miałem niespodziewanego gościa, no i nie wiem, na czym skończyliśmy, ale wiem, że mamy udać się do czwartej już budki i mam nadzieję, że to już będzie ostatnia, bo mamy tylko 20 sekund. No nie, nie mogę polec na czasówce. Mam też wrażenie, że gra klatkuje, no serio. Gra klatkuje. Tak mi się wydaje. 10. Fuck. No nie, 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 nie rób mi tego. Fuck. I jeszcze takim slalomem jedziemy, no nie. I przegraliśmy znowu. Nie mogę czasówki zrobić wcale. No, a jeszcze raz. Dobra, jedziemy do czwartego telefonu, mamy minutę i miejmy nadzieję, że to jest ostatni. No nie, no musi być ostatni, bo teraz robiłem to najszybciej, jak się da po prostu, no i do następnego już nie dałbym rady dojechać, choćby nie wiem co. Więc błagam, żeby to był fuck ostatni. No ale najpierw trzeba przejechać przez tą zatłoczoną ulicę. Jeszcze mgła była, ale na szczęście teraz się skończyła. Nic w niej widać nie było niestety, no ale dobra, jest telefon. Zdążyłem, ale czy to jest ostatni? Oby, oby, oby. Proszę, ostatni. Jest. Jeszcze spotkać się z nim. Ale dobra, już teraz nie ma czasu. Udało się zaliczyć czasówkę za trzecim razem. Jestem słaby w czasówkach, nie lubię ich. W żadnych grach. Ale nawet blisko jest ten park, więc dobrze. Gdzie jest nasz pan, który do nas dzwonił? Na razie go tutaj nie ma. Tutaj?
You must be Azuka's new errand boy. You got the money? Is it all here? <laughs> I know what you're thinking. Another bent cop. Well, it's a bent world. Just because I lost a few partners, those suckers from Internal Affairs have started sniffing around. Reckon they can smell me. Well, this city is one big open sewer. But I'm gonna need some non-union help. And if you're interested, you know where to find me.
I misja ukończona, bez żadnego strzelania, bez niczego, tylko trzeba było dojechać w miejsce na czas. Aj, to nie było łatwe mimo wszystko. No dobra, to było łatwe, tylko ja nie potrafię grać. Dobra. Wow, teraz mam aż 4 misje. No dobra, nagranie trwa gdzieś już z 15 minut. Więc dobra, zróbmy jeszcze misję R i może sobie odpuśćmy na dzisiaj, bo dzisiaj słabo mi idzie bardzo.
That scumbag, McCaffrey! He took more bribes than anyone. He thinks he's gonna get an honorable discharge if he turns state evidence. He just squealed. He's under armed protection in Witchek property down in Newport, some apartment behind a car park. Torch that place. That's it. Flush him out when you hunt him down. Make sure he never talks to nobody.
Okej, czyli myślę, że będziemy mieli do czynienia z policją i pewnie będą nas gonić po misji. No albo nawet już przed misją, nie no, w trakcie może. Jak już podpalę ten budynek, czy co tam to jest. Teraz gdzie jest wyjazd, mi powiedzcie? Tutaj. Dobra, udajmy się tam, gdzie się mamy udać. Myślę, że wiecie, o co chodzi, czytaliście napisy albo słuchaliście. Zależy. No i dobra. Mamy, no, skorumpowanego gliniarza chyba zniszczyć. Chociaż tamten też jest pewnie przekupiony, nie? Ten nasz, co dał nam misję. No dobra, gadam bez sensu. Słaby dzień dzisiaj mam. Słabo mi misje idą, dlatego zakończmy już ten żenujący odcinek. No a może taki zły nie jest z waszego punktu widzenia. Oby nie był zły. Mam tam rzucić granaty, gra mi sugeruje. Tylko czy ja tam trafię? Jeden nietrafiony. I nie żyje, serio. <laughs> Bardzo śmieszne. Widzimy się za chwilę. Dobra, jesteśmy na miejscu i oby tym razem udało nam się uciszyć kapusia. No nie, nie wpadło. Ale we mnie też nie trafiło, życia mi nie zabrało. Obok. Jest, trafiłem. Za trzecim razem. I mam go wykończyć, nie mam broni. Fuck, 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 fuck. No nie. Goń go, kurde, rzucaj tymi Nie, no teraz znowu przegraliśmy. Nie wiedziałem, że będę musiał go gonić. I co? Nie no, tym go nie dogonię, nie ma szans. Jeszcze policja mnie goni, fuck. Zostawcie mnie. Misja nieudana. Aj, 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 aj. Trzeba się zaopatrzyć w broń przed misją. Dobra, nie wiem, gdzie jest sklep z brońmi, ale wiem, że fajna broń, która pomoże mi rozwalić ten samochód, myślę, że za pierwszym lub drugim strzałem jest tutaj. To ta?
Chyba. Mam 10 naboi, nie będę marnował, mam nadzieję, że uda mi się go rozwalić dość szybko. Mam też szybki pojazd, więc jakby przyszło go gonić, też myślę, że mi się uda. Chociaż jest on trochę rozbity, ale myślę, że uda mi się wyjechać stamtąd i po prostu jakoś się do niego zbliżyć i może rozwalić, może... Cuda się zdarzają, naprawdę. Jeszcze we mnie nie wątpcie, nie wątpcie, jest takie słowo? Nie mam pojęcia, ale dobra. Jesteśmy na miejscu prawie. Jeszcze od drugiej strony musimy podjechać, ale co to było? Ależ akrobacje. Ależ nasz samochód nagle się odmienił troszkę. No dobra, tutaj już będzie nasz wjazd do naszego kolegi Kapusia. Ustawię się tak może. Albo zostawię mu wejście, wyjazd po prostu. Czy to się uda? No, różnych rzeczy próbować można. Więc dobra, rozpocznijmy nasze rzucanie granatami. Za pierwszym razem... Nie, to był zdecydowanie za słaby rzut. Aha, czyli tak wygląda moje zastawianie miejsca mu. Spoko. Teraz trafiłem, ale i tak tam myślę, że mój samochód stoi. Jest! Zginąłem, ale misja zaliczona. To był fart. Okej, martwy zaliczyłem misję, ale mimo wszystko się udało, więc... A w ogóle, co się dzieje? Odcinek uważam za średnio udany, oczywiście sami widzieliście, jak mi idą misje, nawet te najprostsze. Nie, wcześnie rano nie jest, nie będę się tym tłumaczył, bo jest już godzina 12 gdzieś. Więc jestem już rozbudzony, nie śpię od paru godzin. Po prostu może dawno nie grałem, właśnie, przerwa w odcinkach była. Jeśli jeszcze dotrwaliście do tego końca, do tego momentu, to wam to mówię, że po prostu nie miałem czasu na nagrywanie za bardzo. Wszystko jest spowodowane szkołą, to wam już mówiłem, nie zawsze starcza mi czasu, żeby nagrać FIFA, a jeśli już coś nagram, to potem zmontować to co ja gadam, zmontować to wszystko, to też trochę czasu trzeba i przez to, no nie wyrabiam się, żeby to wszystko wrzucać, nie? No ale okej. Myślę, że ten odcinek tutaj skończymy. Strasznie zaplątany odcinek. Mam nadzieję, że w następnych odcinkach poprawię po prostu jakość siebie i filmu i wszystkiego, chociaż zawsze to obiecuję, a zawsze jest coraz gorzej. O, najwyżej powycinam tu teraz moje jakieś dziwne gadanie. No i okej, jestem na miejscu, myślę, że tutaj mogę zapisać grę. Dzięki za uwagę, do zobaczenia w kolejnym odcinku, pozdrawiam, cześć.